Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do kolejnych Tech Newsów. W zeszłym tygodniu nie było specjalnie dużo ciekawych informacji, w tym tygodniu jest zgoła inaczej, nie wiadomo od czego zacząć i zaczniemy sobie od tego C E S-u dwa tysiące dwudziestego pierwszego, który jest już podany, że będzie stricte online'ową konferencją, w sensie odbędzie się, ale właśnie w sieci. I przypominam, że w kalendarzu takim rocznym mamy trzy takie duże wydarzenia, właśnie C E S w styczniu w Las Vegas, M W C w Barcelonie mniej więcej w lutym i we wrześniu, przełom właśnie sierpnia, września, właśnie mamy I F E w Berlinie. Ja w tym roku, nawet jeżeli ta I F A się odbędzie w takim kształcie, jak ma, mocno ograniczonym, bo tak niby ma być, mają być jakieś konferencje, ja na pewno się nie wybieram, uważam, że jednak trzeba się, może nie zupełnie izolować już, ale jednak to jest skupisko ogromnej ilości osób i ja wolę unikać takich miejsc, więc na pewno jeżeli nawet bym miał pojechać na I F E, to nie pojadę. Jeżeli chodzi o C E S, myślę, że bardzo dobra decyzja i podejrzewam, że w przyszłym roku nie zmieni się to zbytnio mocno, w sensie M W C raczej też się nie odbędzie, albo również będzie dość mocno ograniczone. Z dobrych informacji jest natomiast to, że Google Maps podało taki jakby wyznacznik map dla danych krajów, które kraje mają jakie usługi i funkcje dostępne właśnie na terenie konkretnego kraju. I Polska zajmuje jakby no, takie chlubne miejsce, jeden z chyba z szesnastu czy siedemnastu krajów, który ma zaznaczone wszystkie punkty. Łącznie z tym, że mamy drogi i jakby wyznaczanie tras dla rowerzystów, czy ograniczenia prędkości. Nawet Stany Zjednoczone nie mają tych wszystkich punktów zaznaczonych, ale to pewno ze względu na to, że po prostu Stany są ogromne. Ale musimy się cieszyć, bo mamy właściwie wszystkie funkcje związane stricte z Google Mapsami u nas w kraju dostępne. I tutaj taka mała dygresja. Ja staram się moje wszystkie usługi dywersyfikować, w sensie staram się, żeby one nie były oparte o jedną chmurę, o jednego producenta. Na maila korzystam z Gmaila, oczywiście mam konto YouTube'owe i tak dalej. Korzystam z map Google i nie wyobrażam sobie jakiejkolwiek innej alternatywy. Próbowałem przerzucić się na Apple Maps i one są tragiczne po prostu. I staram się po prostu rozdzielać sobie te usługi. To uważam, że Google Maps są po prostu świetne i są niezastąpione. Dziwię się, że po prostu inni producenci nie próbują jakby tych punktów P O I i tego wszystkiego, co dostarcza Google. W końcu jest to pewno otwarty kod, żeby sobie implementować bezpośrednio w swoich mapach. Jest to dla mnie dziwne, ale wydaje mi się, że akurat ta rzecz jest po prostu niedościgniona dla wielu, wielu, wielu przez wiele, wiele lat. I myślę, że to konkurencja tutaj za dużo Google Maps, jeżeli chodzi o samego Google'a, po prostu nie będą mieli. A dlaczego mówię o dywersyfikacji po prostu różnych usług? Mam na myśli oczywiście Garmina, który w zeszłym tygodniu padł i e, oczywiście został jakby zaatakowany, więc e, jakby wszystkie dane, które były, jakby usługi przestały działać, zostały zaszyfrowane. Podobno to teraz wracać. Ja nie korzystam z Garmina, ale wiem, że sporo moich znajomych korzysta do treningów i to są ludzie, którzy tak bardziej poważnie do tego podchodzą, w sensie nie, że hej, przebiegnę się tam, nie wiem, z Apple Watchem, czy z, tam z S-Healthem, czy z czym, jakimś Mi Bandem gdzieś yy, po prostu dookoła domu, tylko po prostu rzeczywiście mają sporo takich treningów i robią je systematycznie, biegają jakieś ultramaratony. Mam takich znajomych i oni właśnie korzystają bardzo często albo z Garmina, albo z Polara. Więc dla wielu takich osób no, był to szok, że, że takie usługi zostały gdzieś tam odcięte, że no, nie mogli nawet, Miron Nurski o tym pisał, że nie mógł ustawić nawet na zegarku swoim budzika, polecam ten tekst, bo jest świetny. No i pomyślcie sobie, że teraz macie takiego Garmina, który padł i dodatkowo na przykład macie, nie wiem, gdyby były smartfony Garmina, chmurę Garmina i inne rzeczy, które są w oparciu właśnie o, o tą firmę, nagle dosta- jakby przestajecie mieć dostęp do wszystkiego, więc warto sobie to rozdzielać. Ja bardzo często tak robię, mam chmurę na OneDrive'ie, mam w iCloudzie, z Google'owej zrezygnowałem, bardzo dużo rzeczy korzystam, jeżeli chodzi o usługi Google, to, to nie mówię, ale część rozwiązań mam rzeczywiście jakby rozłączonych, żeby w razie jak coś padnie, żeby nie tracić od razu wszystkiego. Trzy słowa dosłownie o Samsungu, bo premiera tam za około tydzień, jeżeli chodzi o Note'a dwadzieścia, o Galaxy Watcha, o Taba S siedem. Właściwie dużo rzeczy już wiemy. Chciałbym poruszyć tylko dwa wątki. Pierwszy z nich to Galaxy Watch trzy, gdzie wyciekł na filmie i zwracam tylko uwagę na dwie rzeczy, która może być fajna, bo faktycznie nikt na to nie wpadł wcześniej. Pierwsza rzecz to zaciskanie nadgarstka, jako na przykład odbieranie rozmów czy wykonywanie jakichś konkretnych funkcji, więc będzie to wykrywane przez zegarek. Myślę, że spoko, biorąc pod uwagę, że już mamy te gesty, na przykład takie odrzucania połączeń przez takie machnięcie nadgarstkiem, to jest bardzo ok. Z filmów, które wyciekły, Galaxy Watch trzy jakby eliminuje jedną z największych wad poprzednich Galaxy Watchu, które były, a mianowicie to, że nie mamy od spodu chyba plastiku, jest tam po prostu szkło. Zresztą wygląda to bardzo tak pakowane Apple'owo, nie wiem dlaczego, ale, ale okej. Natomiast fajnie, że, że ten element zmieniono, bo wiele osób właśnie mówiło, że ten plastik był słabej jakości, bardzo ich często uczulał. Ja nie miałem problemów, ale wiem, że sporo osób mi to zgłaszało, gdzie, czy tam gdzieś u znajomych widziałem. Cieszę się, że ten element jakby poprawili. No i druga rzecz to ceny. Ceny Galaxy Note'a od tysiąca do tysiąca pięciuset euro. Bardzo drogie robią się te smartfony. I powiem szczerze, że nie podoba mi się ta tendencja, bo ja rozumiem jakby zabieg, że mamy dostęp do telefonu za tysiąc euro, za tysiąc pięćset euro, ale niestety przez to, że jest jakby rozdzielone, że mamy zwykłego smartfona, później jest z plusem, później jest ultra, jeszcze jakiś później pięć G, później dorzucone pięćset dwanaście pamięci. Przez to niestety ten wachlarz telefonów, ok, mamy możliwość kupienia i za tysiąc, za tysiąc pięćset, ale producenci niestety mocno sobie za to liczą i powodują, że wchodzą na granice cenowe, które do tej pory były mocno nie do pomyślenia. Myślę, że wiele z Was, wielu z Was do tej pory kupuje nadal smartfony powiedzmy nie więcej niż za dwa czy za dwa i pół tysiąca i to rzeczywiście są ceny flagowców sprzed, nie wiem, pięciu, sześciu lat i W zupełności takie smartfony wystarczą. Natomiast te ceny, które w chwili obecnej się pojawiają, jeżeli chodzi o nowe telefony, są naprawdę dantejskie i szkoda, że po prostu to rozwarstwienie tych modeli następuje tylko po to, żeby po prostu zwiększyć ten pułap cenowy, który pojawia się później, bo nie sądzę, żeby technologie były aż tak bardzo drogie, że musimy za telefon jedną sztukę płacić sześć tysięcy. Mówię oczywiście o smartfonie, który nie jest składany i nie jest jakiś bardziej innowacyjny niż to, co mieliśmy w poprzednich latach. Dwa słowa o Pixelu cztery a, premiera wreszcie trzeciego sierpnia. Dlaczego to jest ważny telefon i dlaczego tak wałkuję ten temat przez kilka odcinków? Głównie dlatego, że możecie zauważyć tą tendencję teraz, że producenci bardzo często wypuszczają modele, które są w oparciu o Snapdragon siedemset trzydzieści czy siedemset sześćdziesiąt pięć G i są to smartfony, które właściwie wszystko mają i nie są to topowe smartfony, są w budżecie poniżej trzech tysięcy złotych. Mam nadzieję, że Pixel cztery a będzie też w tym budżecie. Natomiast to są smartfony, które dla większości osób są wystarczające. Myślę, że odchodzimy już od takiej tendencji, że co roku musimy mieć flagowca. Mam wrażenie, że wśród moich znajomych i osób, które znam czy obserwuję gdzieś na Twitterze, bardzo mocno się to zmieniło. W sensie są zadowoleni i świadomie kupują telefony właśnie w tym przedziale cenowym i nie dają się wciągnąć w tą bańkę smartfonów flagowych za cztery, pięć czy sześć tysięcy. Myślę, że to jest bardzo ciekawe podejście. Dajcie znać, co myślicie. Qualcomm zapowiedział Quick Charge piątkę i to oczywiście super, że w pięć minut sam bateria cztery tysiące pięćset miliamperogodzin, w pięć minut do pięćdziesięciu procent jesteśmy w stanie ją podładować. To głównie za sprawą tego, że teraz baterie przynajmniej w tych nowych smartfonach, które będą wspierały tą technologię, mają być dzielone na dwa ogniwa, więc one są równolegle ładowane. Dzięki temu temperatura na ogniwach ma być o dziesięć stopni mniejsza w porównaniu do Quick Charge cztery. W ogóle cztery razy szybciej się będzie to ładowało. dziesięć razy szybciej niż pierwsza technologia od Quick Charge'a. Natomiast przy tej całej bańce tego super szybkiego ładowania niestety obawiam się tego, że po pierwsze baterie nie będą się zmieniać, w sensie ich technologia, na co liczyłem i wielokrotnie o tym mówiłem, dzięki temu, żeby baterie dłużej wytrzymywały, bo to, że ktoś ma cztery tysiące czy pięć tysięcy miliamperogodzin, jeżeli chodzi o smartfon, nie oznacza, że od razu będzie to super trzymało i mieliśmy wiele przykładów takich w przeszłości. Natomiast bardziej obawiam się tego, że i Vivo, i Oppo, i Qualcomm zapowiadają swoje szybkie ładowanie, pewno zaraz Samsung coś tam wrzuci, Huawei coś tam pokaże i okazuje się, że mamy cztery czy pięć standardów, które są super szybko ładowane i to w ogóle ekstra, natomiast musimy do tego korzystać z konkretnej ładowarki, więc to nie zawsze jest tak, że jesteśmy na przykład w drodze i mamy dostęp do tej naszej oryginalnej ładowarki. Nie zawsze powerbanki to będą wspierać, długo pewno nie będą wspierać, bo zawsze one raczej są troszkę opóźnione. No i fajnie, że mamy standard U S B C, większość telefonów można w ten sposób ładować, haha, iPhone. Natomiast nadal uważam, że to jest Szkoda, że te technologie po prostu nie są wymienne, w sensie, że one nie korzystają powiedzmy z podobnych technologii albo z tego samego rozwiązania, tylko troszkę inaczej nazywanego, bo dzięki temu moglibyśmy ładować po prostu te telefony naprzemiennie sobie z różnych ładowarek, a nie z tej jednej konkretnej, którą mamy w zestawie. I na końcu taka niepokojąca informacja odnośnie Mediateka, który informuje, że nie ma już zapasów na procesory powiedzmy do połowy przyszłego roku, czy tam do początku przyszłego roku, a mamy połowę dwa tysiące dwudziestego. I to jest zła wiadomość z tego względu, bo mowa o procesorach, które wspierają cztery G, nie pięć G. Możliwe, że jest to związane z tym, że po prostu Mediatek złożył więcej zamówień po prostu na komponenty do właśnie procesorów z pięć G. Ale Mediatek ostatnio zrobił się naprawdę bardzo popularny. Pamiętam, że kiedyś miałem kilka telefonów, które w roku występowały z Mediatekami. Teraz naprawdę jest tego znacznie więcej. W związku z tym, że większa ilość producentów smartfonów sięga po te procesory, bo i pojawiły się one i w Samsungu, i mamy je w Realme, i mamy je chociażby w Huawei'u, więc tych procesorów jest więcej w różnych smartfonach i uważam, że ogólnie to jest dobra droga, że nie jesteśmy ograniczeni tylko do jednego. Tak samo jak Exynosy pojawiają się też w różnych smartfonach, nie tylko w Samsungowych. Nie chciałbym, żeby z Mediatekiem stało się coś złego, mając na uwadze, że raczej te procesory, przynajmniej które testuję, trafiają do tych tańszych smartfonów, a muszę przyznać, że ten Helio G dziewięćdziesiąt T czy P sześćdziesiąt pięć ostatnio to są smartfony wszystkie, które naprawdę działały bardzo, bardzo dobrze. Nie miałem jakichś ogromnych zarzutów, ani się nie przegrzewały, ani nie drenowały baterii, ani też nie miały jakichś ogromnych spadków płynności. W przeszłości zdarzało się to znacznie częściej. Te Mediateki mocno odstawały, nie pozwalały na przykład na płynną rozgrywkę. Teraz jak testuję na każdym właściwie smartfonie gry, te same, one działają naprawdę zadowalająco. Nie ma tutaj jakiegoś takiego poziomu, w których by te smartfony mocno odstawały. Więc mam nadzieję, że z Mediatekiem nie stanie się nic złego. To na dzisiaj wszystko. Oczywiście kilka premier nadchodzi i ta piątego sierpnia, jeżeli chodzi o cztery A, postaram się Pixela oczywiście załatwić, jeżeli chodzi o Samsunga również. Natomiast zwrócę uwagę na dwie premiery, które się pojawiły. Nie są takie powiedzmy stricte w moich zainteresowaniach, natomiast samochody elektryczne polskie Izera. Myślę, że warto śledzić projekt. Telef- sam telefony, <laughs> same samochody wyglądają naprawdę nieźle. Zobaczymy oczywiście, czy uda się polskim firmom zbudować na tyle samochody, które nawet jeżeli będą wykorzystywały w większości przypadków, czy w większości samych modeli komponenty zagraniczne, czy one będą na tyle konkurencyjne cenowo, czy będzie w ogóle warto to kupować i eksperymentować, bo wiadomo, że to marka początkująca i nie wiadomo jak z trwałością tych sprzętów. Ale zobaczymy, warto to obserwować. A druga premiera związana też bardziej z moimi zainteresowaniami. Sam nagrywam teraz A siedem trzy, jeżeli chodzi o Sony, a mówimy o aparacie A siedem S trzy, czyli tym, który jest bardziej skierowany na wideo. Wiele osób tam słyszałem, czytałem w komentarzach, mówią, o drogie, o nie ma osiem K, o w ogóle beznadziejne, wygląda tak samo.
No, przypominam, że to właśnie głównie chodzi o to, żeby wyglądało to tak samo, bo te body są naprawdę mało, dużo mniejsze od tego, z czego ja na co dzień korzystam, czyli z Panasonica S jeden H. To jest jedna rzecz. osiem K nie jest potrzebne, bo nikt tego nie będzie obrabiał na komputerze w chwili obecnej. Oczywiście są do tego kamery, ale do tego trzeba naprawdę mieć porządny sprzęt. A to, co jest istotne i myślę, że jest kluczowe i jest świetne po prostu w, w A siedem S trzy i mam nadzieję, że uda mi się przetestować sprzęt, jest to, że mamy tam cztery K w stu dwudziestu klatkach w kodeku cztery dwa dwa dziesięciobitowym, bo to oznacza, że możesz nagrywać po prostu super slow motion w cztery K i to wygląda wtedy zjawiskowo. I to jest coś, co jest unikatem, powiedzmy, dla tego typu sprzętów. No i dla osób, które się mocno interesują, przypominam, że jest tam szesnastobitowe wyjście, jeżeli chodzi o sygnał taki nieprzetworzony R A W właśnie po H D M I, które jest pełnowymiarowe. I to jest również świetna sprawa. Z małych informacji mamy obracany ekran, czego nie było wcześniej i wiele osób na to narzekało. Ale aparat podobno się nie przegrzewa, mamy to samo mocowanie, więc wszystkie dostępne obiektywy na rynku, a ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, również nie tylko od samego Sony, ale również na przykład od Sigmy jest kompatybilnych, więc to jest świetna informacja. Dzięki bardzo, zapraszam do kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że jutro albo pojutrze pojawi się konkurs do wygrania, będzie smartfon. Trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.